Hej, cześć, siemano, z tej strony Sznubi i witam was już na nowej planszy. Jest to mapa Mystic Mines prawdopodobnie. Tak mi się wydaje i o, zapomniałem polepszyć rzeczy w ogóle na maksa. No dobra, ale to tam się w trakcie zrobi. Tak, weźmy sobie od razu w sumie misję. Tamtej misji jeszcze nie zrobiłem. Mi się wydaje, że w trakcie po prostu któryś tam raz się tam cofnę. Pewnie będziecie mieć przebitkę w tym odcinku. Może teraz, może później, nie wiem kiedy, ale powinna być. I wtedy będziecie sobie mogli zobaczyć, jak oddaję tą misję. Teraz sobie tu jakiś grzybek jest. Zresztą może tam mogę wejść jakoś. Z chęcią sobie spróbuję. O. Jeżeli chodzi o życia potworów, to zaraz sobie to zobaczymy. Najpierw chcę zobaczyć, co jest tutaj. A, widzicie? Te grzybki. 1 TD. Myślałem, żeby w sumie rozpocząć ten odcinek raz z nowym podniesieniem, ale wtedy bym miał mniejsze obrażenia. Tak to chociaż tutaj sobie taki wstępniaczek zrobimy. Te podniesienie sobie tutaj uzbieramy i będziemy mogli sobie zrobić lepszy i wtedy już na spokojnie wszystko pójdziemy. A tak to chociaż wstępniaczkę jeszcze zrobimy i wtedy dopiero. Prawdopodobnie będę się mylił w tym, co mówię i cały czas, tak samo jak wyłapałem podczas montażu, że coś tam jakieś wartości też pomyliłem. Zobaczcie, ile więcej od razu. Nie no, to mi się tam opłacało siedzieć. Już to się nie opłaca, ma się od razu, trzeba iść na następną planszę, szybko zdobyć rzecz. Zobaczcie, no jest 5 i 9, a tu mam 1,4 i to po bonusach. No. Ciekawe, jak tam oczywiście legendy były dobre, ale jajka. Możemy otworzyć tak, 4 jajka. Otworzymy sobie 4 jajka i to od razu dwa rzadkie. No jakby jeszcze epickiego drone startem dał, to było ale mamy jakiegoś slime'a, no dobra. Zobaczmy pety, bo tu mam same błyszczący, chyba niebiański, tak. Ile tutaj? 7,2, automatycznie lepsze od tego. 20. No, nie opłaca się kompletnie siedzieć na poprzednich mapach, jak tylko możemy pójść dalej. No, od razu więcej. Milion razy więcej. Miliardy 500 tysięcy razy lepiej. Ale dobra. Koniec z tymi miliardy 500 razami. Zobaczmy, co to tu jest. Jakieś takie coś, tu też sobie wejdziemy. Oho! I obstawiam, że tu będzie coś znowu na zasadzie tego, co było przed chwilą. Że tam ta ukryta jaskinia, to tutaj pewnie też będą jakieś specjalne potwory w określonym momencie. Obstawiam, że tym corruption może? Czy coś na tej zasadzie?
No dobra, ale jeszcze przebiegniemy się do końca, zobaczymy, bo może będzie znowu jakiś hopek z misją. Nie wiem. Tak, Secret Land. Secret, Secret, dobra. O, jakaś tam wysepka. No dobrze, no. Mamy, widzimy, jak ta plansza wygląda. Także ja zabieram się za pokonanie trzech tych gostków i widzimy się podczas oddawania misji. Mamy już zrobioną misję, oddajemy ją. I co będzie? Teraz musi. 15 musi. No dobra. O, pieniążki jeszcze dostałem. Tak, dostałem pieniążki. To sobie w sumie, kurczę, otworzymy. Czemu by nie? Green slime. Nie dobra, może być green slime. Green slime, gdyż ponieważ on i tak już jest lepszy. Niedużo, ale lepszy jest. Reszta po prostu pójdzie na przepalenie. No to 15 grzybów. Wejdziemy sobie teraz oddać już kolejną misję na tych 15 grzybolów. Dajemy zombie minery. Teraz muszę ryczeć, jeździć ryczące, że tak powiem. Zombie miner. I tak jak w sumie może byłoby warto już pokonać TD. Kurczę, to mi jeden TD i się długo to robiła tu. Jeszcze nie, jeszcze nie. To dopiero po podniesieniu. Jak coś ciekawego, a właśnie, to zrobiłem sobie na boski. Tu takie to jeszcze bronie były. Zwierzak. O, właśnie, zwierzaczki pójdziemy. Boże, jakby mi dało jakieś fajne zwierzaki, to byłoby super. Tu byłem jeszcze raz znowu, to w sumie teoretycznie nic ciekawego nie znalazłem na tym hardzie. Zbieramy tu jakby będzie lepszy niż ten zielony. Picki, dajcie. Kurczę, no. Będzie lepszy niż to, tak, ale to mi z tego, jakbym wolał epickiego, ten epicki to pewnie będzie. Ło, będzie pewnie mocny. No dobra, widzimy się prawdopodobnie przy podniesieniu oraz nie no, podniesienie dam pewnie jako przebitkę, a widzimy się przy oddaniu misji, bądź może coś innego w trakcie wymyślę. Mieliśmy już 3 zombie, tak, to było zombie. Idziemy teraz oddać misję z zombyczkami. Pewnie następno to będzie jakieś miecze do oddania czy coś. Monster of Undead. Co to tam było tu na dole?
Nie wiem. Staff of Undead. Crystal Cutter. No nie, a właśnie, rzadko mi wydropiła. Fajnie. Zobaczmy tutaj. Nie chcę już w sumie tego. Useless. O. Mhm. Zombie Miner, czyli to z golema. No dobrze, no zobaczymy. Golema byłoby lepiej spróbować wydropić, no ale tak, mamy jeszcze trochę pieniędzy. Pieniądza trochę jest. To zrobimy na 3. Dobra, i to na 3. Na razie tyle mi starczy. Dobra, uzbieramy jeszcze tutaj 36 na szybko. Tutaj chodź Mashi. Zobaczcie, jak szybko go zaraz wyklikamy. Najlepiej jak krytyki się dają, to wtedy to już jest w ogóle potęga. 36 mamy, no prawie 1 TC od niego dostaliśmy. Super. No i otwieramy 12, czyli 6 takich tych. Mamy dziadostwo. A teraz to znowu będzie dziadostwo. Epickie jakby dało. Tu Jezu, epickie jakby dało. Ale to byłoby dobre. No dwa spod, no te. W ogóle są takie zwierzątka. One są wodnymi zwierzątkami. A kto lotle? Prawdopodobnie tak się też nazywają. Nie jestem pewien, jak się nazywają, ale wiem, że są takie ładne. One są wodnymi zwierzątkami. One mi się podobają. I kiedyś może sobie takiego kupię i będę go takiego sobie miał. O. Zawsze jeden, chociaż ten. Dobre i to tu błyszczące. Idziemy błyszczący jeszcze zrobimy. Jak się trafi nam tu błyszczący, no to fajnie będzie. I wiecie co damy na 70, żeby nie stać nas, to na... Nie, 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 nie. Mogłem pewnie teraz trochę mikrofon zapałku, że krzyknąłem. Ale tak, wybieramy tu wszystko. Z wyjątkiem tego, bo... O? Z wyjątkiem tego, z wyjątkiem tego. No dobra, i tego. Tak jest wystarczająco. I robimy to na 70%. Zobaczmy. No i oczywiście nie mamy nic. No, także widzimy się pewnie przy oddawaniu misji. Ewentualnie tu przy podniesieniu. Mamy teraz co dzida. Dajemy dzitkę. Poczekajcie, pokażę wam, jak ta dzitka wygląda. A w ogóle takiego ziemniaka sobie dropiłem. Byłem przed chwilą na dungeonie. Tak wygląda ta dzida, 60 mocy. No tu mam 97, bo ulepszane jest. Ale to będzie tak lepsze prawdopodobnie później. Potwierdzamy.
No i dobra. Zombie miner 25, to jest bez problemu, bo zobaczcie. Zakładam sobie tak, teraz to wyłączam, zakładam sobie ziemniaka. Tutaj to w ogóle, o i zobaczcie. Także 25 sztuk to jakiś większy problem nie będzie. Bo myślę, że jeszcze zobaczmy. 80 crit chance, 35 crit multiplier, 3100. 450 do, no, bardzo podobne. A jak to ulepszę, to jeszcze będzie lepsze. Także spoko. O i widzicie, tu na spokojnie może sobie nawet na auto walczyć, a zabijać, mogę co innego w tym czasie sobie zobaczyć i będzie i tak wpytę. Także no, 20, jeszcze 22 przede mną. 25 zostało pokonanych, to było w sumie kwestia czasu, aby chwilę, moment. Następne są golemy. Zobaczmy, ile golemy mają życia. Liczę, że będą to łatwiutkie mobki. Tak bym chciał swoją drogą. 3, 2, o. No to trochę, tutaj trochę się zejdzie teraz. Ale cóż, no. Prawdopodobnie tak, jeszcze trochę poczekam, zobaczcie, tu mam jeszcze legendarny, tutaj włócznie sobie pozbieram. Będzie jeszcze dużo mamy możliwości tak naprawdę wzmocnienia się. Plus tak, jajka mam takie. Szybko mi się wydaje, że tutaj do 50, to teraz to szybko już pójdzie. Mam naprawdę wysoki mnożnik. Idę teraz jeszcze, o, mam jedną miksturę, jeszcze idę kolejne, zaraz dokupię. Tu to wyposażymy za chwilę. No, także widzimy się przy oddawaniu tamtych trzech, ewentualnie tak, przy tamtych trzech, bo te podniesienia to będę miał tak, tle będę robił, chyba że jednocześnie to dobrze zgra. Pokonaliśmy trzy golemy. Zobaczcie sobie, że mocy w sumie sporo chyba doszło od poprzedniego klipu. Pieniążków też. 840, zobaczmy w ogóle, ile pieniędzy dostaniemy za tego questa. No, 40 parę. Potential 5. No i tak. A propos, to będziemy zaraz ulepszali sobie. No to tu mamy boskie, no ale to będziemy mieli lepsze. A Central Skype to widziałem już, co to jest, bo to będzie... Skype to jest kosa, no to będziemy mieli to, ale zobaczcie, co znalazłem jeszcze. Tak sobie patrzyłem po indeksie. Tam w tamtym portalu jeszcze będą krwawe zombie i Blood Vampire. Prawdopodobnie, zobaczcie, 50%, tu już jakie procenty będą o wiele lepsze, także łatwiej będzie to wszystko sobie zdobyć. Fajnie, super, cieszę się, tak sobie to podropimy. A teraz, no to zabieram się za wydropienie tego i jeszcze pokażę wam pety. Mam takie pety.
Błyszczący jeden, no i tutaj takie o dziedziusie, tak, ale no to mam 900 tysięcy, no prawie 300 jajek otworzę. Dobiję zaraz sobie do pełnych 900, otworzymy 301 i zobaczymy, może jakaś legenda chociaż w końcu poleci nam. O, widzicie, już mamy. No, także widzimy się podczas oddawania tego. Zdobyliśmy już dwie kosy, nazwijmy to. Ale tu oddałem. Find Vindicator. A Vindicator, właśnie, to jest Vindicator. Wiecie co? Trudno, wyposażam to, oddaję Vindicatora, bo ja to i tak go zaraz wydropię. Zaraz zobaczycie, czemu ja to zaraz wydropię. Necromancera. Dobra, użyłem sobie potki na jeszcze dwa razy większy damage. Używamy naszego ziemniaczka, który zwiększy nam też damage. Zaraz go pokonamy. Chcę jak najszybciej to zrobić, gdyż ponieważ mamy teraz krwawy księżyc bodajże. Dzięki temu krwawemu księżycowi zaraz wam coś pokażę. Kurczę, 10 razy Necromancera. No nie, no bez przesady. Wiecie, ile go męczyłem, ale dobra, idziemy tutaj. Zobaczcie, mamy tych krwawych zombie. Zobaczcie, jak to szybko idzie. I tutaj zaraz sobie nadrobię wszystkich tych fioletowych, może rzeczy mi się uda, może jakąś legendę. I wtedy już w ogóle nie będzie potrzeba mieć... Do tego oddam w sumie tamten epicki miecz, bo zaraz na spokojnie wydropię sobie kolejny. No, także widzimy się... Kiedy się widzimy? Pewnie przy 10. Necromancerze. Idziemy sobie oddać już 10. Necromancera. Zobaczmy, jaki ostatni miecz. Quest jest Cherisher. I znowu trzeba będzie jakąś broń wyfarmić. Zobaczmy w indeksie, co to ten Cherisher, nasze obstawienia, na co będą padały. Ach, mam jakieś głupie wrażenie, że ten Cherisher cały to będzie to. Ale tylko mam takie wrażenie. I tak, że to dropić, to raczej będziemy dropić na nich. Krwawe zombie i tak dalej. Oni się pokazują co 3 godziny. 8, 11, 14, 8, 11. Czek. Co? Księżyc jest teraz? Jak to? Tak. Czyli jednak ja się pomyliłem. Co 2 godziny? Może być. Mamy 10. Ciekawe ile trwa. No dobra. Ja jeszcze spróbuję to wydropić do momentu, kiedy trwa cały ten event. I zobaczymy. Skończy się ten mini evencik i wtedy dam wam znać co i jak. No i niestety skończył się nam Blood Moon. Tak, chyba krwawy księżyc. Tak, Blood Moon to będzie krwawy księżyc. I nic nam się nie udało wydropić. No ale cóż, my mamy ostatnią misję. Jest tam to już misją do znalezienia.
Ten legendarny broń. No ale to zrobimy tak jak wcześniej, czyli idziemy już teraz na następną mapę. Teraz po prostu, aby sobie... O, tak, dobra. No i to mi wystarczy. Teraz sobie właśnie już kończymy zaraz odcineczek. Tu robimy pyk. 460 kóła, no to już zobaczcie, ile mieliśmy, tyle. Ja sobie to... Nie, nie zostawię to. Dobra. Także w tym odcinku to będzie na tyle. Tak ja mam pety w sumie wszystko niebiańskie. Wszystko mi pali. No, także to byłoby na tyle w tym odcinku. Na początku następnego, albo pewnie jakoś w przebitce. Zobaczymy, jak to będzie. Dodamy moment, gdy oddajemy tą ostatnią broń. A ja się aktualnie z wami żegnam. Tylko jeszcze wam to pokażę. Fightera 240, Hero 540. Nie wiem, może następnego już to zrobię. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. A właśnie, tu jakiś ziemniaczek miałem wam pokazać. Plus 8, bo kupiłem sobie potki na. Potki były na ulepszenie reliktów. Kurczę, już trzeci raz <laughs> zakończenie materiału. 610 tysięcy. A jeszcze sobie sprawdźmy, jakbyśmy chcieli <clears throat> 41, no, nawet, fajne. Ale jeszcze to nie teraz. Także... A, no. <laughs> Znowu. Mamy nowego monta. Giant Chain. 33 speeda, tu mieliśmy 20, także w porządku. A ja żegnam się teraz z wami. Do następnego odcinka i siemaneczko.